Plastyka powiek jest jedną z najczęściej wykonywanych operacji. Jeśli chodzi o plastykę powiek górnych, to generalnie, proszę zamknąć oko, chodzi o usunięcie nadmiaru skóry. Z reguły wycinany jest taki fragment skóry. Pacjentki wiedzą, proszę otworzyć oko, że jeśli nawet pomalują powiekę, to bardzo często ta pomalowana powieka kryje się pod nadmiarem skóry. Dzięki usunięciu tego fragmentu zbędnego nadmiaru skóry do, dochodzi do sytuacji, w której oko wygląda młodziej, ma wyżej położony boczny kąt brwi i nie ma nadmiaru skóry, jest lepiej widoczna cała powieka. Jeśli chodzi o plastykę powiek dolnych, to sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo z reguły oprócz usunięcia pewnego niewielkiego nadmiaru skóry, proszę zamknąć oko, usuwane są tak zwane przepuklinki tłuszczowe. Przepuklinki tłuszczowe to jest de facto tkanka tłuszczowa, która normalnie wyściela gałkę oczną, oczodół za gałką oczną i amortyzuje gałkę oczną. Z wiekiem może dojść do tego, że taka tkanka tłuszczowa przesuwa się pod skórę, bliżej skóry i powoduje uwypuklenie, które jest przez pacjentki nazywane workiem, daje nieprzyjemny cień pod okiem i postarza wygląd oka. Zatem jeśli chodzi o plastykę powiek dolnych, to operacja polega i na usunięciu nadmiaru skóry, i z reguły na usunięciu tych nadmiarowych fragmentów tkanki tłuszczowej, tak zwanych worków pod oczami, pod oczami, czy z punktu widzenia medycznego przepuklinek tłuszczowych.